Dzień dobry, witam serdecznie. Jestem w garażu. Dzisiaj jest który?
Trzeci chyba.
Trzeci kwiecień. Przyszedłem do garażu zobaczyć, jak moja pszczółka się spisuje. Ostatni raz palona była w listopadzie, ale nowy akumulatorek jest, także powinna bryknąć. Trzymaj tutaj tak. O. Tak, trzymaj. A ja zaraz zobaczę, jak wychodzi. Postawimy go. Sprzęgło i uwaga. Proszę. Petarda! Petarda, jak to mówi Adi. Maszynka zagadała od razu. Ciekawe, u kogo tak palą motocykle. Ilu startuje, kurde, na matkę. Damy trochę dźwięku. To jest mój identyfikator. Trochę ją z kurzu przetarłem. Miałem to zamieniać na trajkę, ale gościu mi powiedział, że daje mi piętnaście tysięcy. A za piętnaście tysięcy to niech on się cmoknie w pompona.
Tak.
Światełko pali.
Za darmo mam ją oddać?
Elegancko. Ostatni przebieg. Jeszcze może zrobimy ostatnią przegazóweczkę. Żeby ktoś nie powiedział, że garaż nagrywam. Tak, jeden kurwa mądruś. Bo jak on w chlewku trzyma, no to kurwa wiadomo, że zazdrości garażu. Proszę, maszynka jaka piękna.
Nowa. Bo nasza.
Jak chodzi, jak wam się podoba? No. Brzytew, równi, równiuteńko. Zobaczcie,